Yo, hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam was w kolejnym sneak peeku na moim kanale. Póki co zostawiaj lajka, spróbujemy wyklikać jak największą ilość lajków w jak najkrótszym czasie, tak jak ja szybko mówię, także w tym momencie rozpoczynamy dzisiaj, omówimy nową postać i tak dalej, i tak dalej, także lecimy, let's go! Okej, a więc na samym początku sneak peeka zajmiemy się nową chromatyczną postacią, czyli Colette. Pokażę wam wszystkie statystyki i tak dalej, co tam wam przygotowałem, ale póki co w tym momencie może pójdziemy i posłuchamy jej dźwięków w grze, czyli co ona tam nam ma do powiedzenia.
Find you every time! Love you. That leaves a mark. I'll be right back. Hey! Hey! Ow! Ow! Wanna be friends? Keeper. Like me. For the collection. <laughs> My scrapbook are going in my scrapbook. Moment of my life! Moment! Really happening? Then my fanfics! I see you! Favorite brawler! Forever! Chase you, and I'm gonna find you. Get away from me! Ever! So cool! So many cool brawlers! Don't run away! I catch you! Hey! Your autograph!
Okej, a więc w tym momencie przechodzimy do statystyk i zaczynamy od punktów życia. Jest to cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt, a szybkość ruchu normalnie. I uwaga, to są takie same statystyki jak w przypadku Penny. Okej, teraz porozmawiajmy o głównym ataku, bo tutaj jak widzicie to jest trzydzieści pięć procent obrażeń. Są to procenty w stosunku do życia przeciwnika, czyli po prostu im więcej przeciwnik będzie mieć życia, tym więcej tutaj właśnie będzie Colette uderzać. Najniższe obrażenia, jakie może zadać na najwyższym levelu, jest to dwieście osiemdziesiąt punktów. Jeśli chodzi o szybkość przeładowania, jest to normalne, zasięg daleki, a obrażenia zadawane celom specjalnym jest to tysiąc czterysta. Cele specjalne to oczywiście na przykład Heist, Ike czy też skrzynka z Power Cube'em. Tak jak widzicie na ekranie, jeśli chodzi o zasięg Piper a Colette, nie jest to jakaś aż taka duża różnica. Okej, teraz porozmawiamy o superataku. Jeśli chodzi o załadowanie właśnie ulta, to Colette potrzebuje czterech celnych pocisków, jeśli chodzi o obrażenia, bo też oczywiście ten ult ma tutaj obrażenia, czyli to jest, słuchajcie, dwadzieścia procent dostosowane oczywiście do życia przeciwnika. tysiąc czterysta to nadal zostaje, jeśli chodzi o skrzynki P R Cube'ów, safe, y, i tak dalej. Zasięg oczywiście bardzo daleki. Generalnie fajne jest to, że są te stałe obrażenia tysiąc czterysta, bo to jest naprawdę mega dobre, e, ale jeśli chodzi właśnie o atak w przeciwników, no to to jest też fajne, że to właśnie zostało, słuchajcie, dopasowane. A co mogę powiedzieć o samym ulcie? Bardzo ciekawy. Zrobię jeszcze małe podsumowanie za chwilę generalnie nowej postaci, więc na spokojnie. Jeszcze tak na szybkiego łapcie podgląd, jak to wygląda ult Colette versus ult Bulla. Okej, a więc w tym momencie prezentuję wam nowy gadżet do Colette. Gadżet w ogóle, gadżet. Kolejny strzał Colette zadaje obrażenia o wartości czterdzieści procent jej aktualnych punktów życia. Czyli jeśli Colette ma full H P, to wtedy ten damage jest oczywiście większy. Ale jeśli Colette ma mniej H P, to wtedy uderza jeszcze mniej niż normalnie. To jest bardzo ciekawa mechanika, jeśli chodzi o ten gadżet i na pewno będzie on miał dość duże znaczenie na banty. Okej, a teraz porozmawiajmy o Star Powerze, który to nazywa się dociśnięcie. Wszyscy zadymiarze przeciwnika pod wpływem szarży Colette są przenoszeni do najdalszego miejsca strefy ataku, czyli po prostu może sobie przepchać przeciwników aż do końca swojego ulta. Oczywiście w tą pierwszą stronę, a w drugą już po prostu Colette wraca sama. I teraz ja muszę pomyśleć, gdzie ten Star Power będzie ok, na jakim trybie, gdzie. Także przechodzimy do podsumowania postaci. Okej, a więc pora na małe podsumowanie Colette, także ja się wypowiem na ten temat, chociaż, chociaż mam mieszane uczucia co do tej właśnie nowej postaci, ale póki co to jeszcze chciałbym, słuchajcie, przypomnieć, że jeśli będziecie grać solo czy też duo, no to wiadomo, im więcej Power Cube'ów, ten damage też będzie większy. Pierwsze, słuchajcie, co mi się podsuwa na myśl, to jest to, że po prostu Colette może być dobrą kontrą na tanki, bo jednak, słuchajcie, jeśli uderzymy w takiego Franka, to jest damage, nie sprawdziłem tego jeszcze do końca, ale na pewno, słuchajcie, więcej niż dwa tysiące, także tak to właśnie, e, wygląda. Czyli po prostu jeśli z dobrym supportem, czyli jeśli nasi, jeśli nasi team-, teammateci będą grać naprawdę świetnie, to jesteśmy w stanie wtedy skontrować takiego tanka. Ale co, słuchajcie, jak to wygląda w przypadku innych trybów? Na pewno Hodzon odpada, Colette. Całkowicie, słuchajcie, bezużyteczna wydaje mi się na tym trybie. Tym bardziej, że są takie mapy, które są po części albo pod Barleya, albo pod w ogóle Franka, Poco i tak dalej. E, tak to, słuchajcie, właśnie wygląda. Kolejna rzecz to jest banty. Banty, na banty może być jeszcze ok, Z racji tego, że po prostu większość map otwartych i tak dalej. E, Colette to jest no taka snajperka, ale jej ult też jest w sumie dobry, ponieważ tym ultem będziemy mogli sobie podjechać przeciwnika. No wiadomo, tylko że generalnie ten trzydzieści pięć procent zadawanych obrażeń, wydaje mi się, że to jest za mało i to potrzebuje buffa, bo jednak im postać będzie miała mniej H P, tym będzie ją nam ciężej zabić, tym bardziej na banty. Y, myślę, że na Gem Graba może to się okazać bardzo dobra, e, w szczególności na Mida jako Gem Carrier, czyli tym swoim ultem też będzie mogła szybko zebrać gemy i, i tak dalej. Ale w momencie, gdy będzie miała naprzeciwko sobie Piperkę, no to wiadomo, że Piperka wygra, e, to starcie, bo jednak ma chyba Colette w tym momencie na dwa hity, e, z tego co pamiętam. Jeśli chodzi o solo, solo, słuchajcie, wydaje mi się, że odpada, e, ponieważ, e, na samym początku Colette potrzebuje pięć dobrych uderzeń, żeby zdobyć pierwszego Power Cube'a. Wiadomo, więcej Power Cube'ów, wtedy, tym, wtedy ten damage będzie większy i wtedy no rzeczywiście, e, to zbieranie tych skrzynek będzie jeszcze lepsze. E, myślę, że właśnie, słuchajcie, wydaje mi się, że Colette może być dość świetna tutaj na duo. Na duo, bo wiadomo, słuchajcie, duo, no to wtedy nasz teammate pomaga zbierać te skrzyneczki, rzeczywiście ten damage będzie o wiele, wiele większy, co nie? Ale tak, no myślę, że tak. Myślę, że słuchajcie, że Colette może być jednak dobra na duo, w szczególności na mapach otwartych z jakimś dobrym połączeniem, z jakimś kolejnym snajperem, Brock lub Piper lub Bea, coś takiego. E, no i na gemie, słuchajcie, to o czym mówiłem, że ult w razie czego będzie mo-, mogła podjechać na B B. Ciężko, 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 bo wyobraźcie sobie moment, gdy przeciwnik będzie próbował nam wejść do bramki, a my będziemy bronić tą Colette, to wtedy właśnie, e, nie obronimy, ponieważ ten damage będzie taki malutki, że ten przeciwnik i tak, i tak wejdzie do bramki. Bo ja tak sobie w sumie nawet sprawdzałem i taką nitę czy coś, to potrzeba siedem dobrych uderzeń, a plus jeszcze jak się przeciwnik, plus jeszcze jak przeciwnik dokona regeneracji życia, to już jest w ogóle monotonne, nie? Czyli po prostu będziemy, słuchajcie, bić, kurczę, tak naprawdę w ścianę, więc według mnie ult ratuje w tym momencie. No i po części gadżet, po części gadżet, bo jednak wiecie, że im mniej ma H P Colette, tym wtedy tym, ten damage będzie mniejszy, to wiadomo, lepiej nam będzie uderzyć na full H P. Wtedy będzie ok, w szczególności właśnie na duo, nie? W szczególności na duo myślę, że ten gadżet będzie, kurczę, spoko. Generalnie ciężko mi robić takie przemyślenia dzisiaj, ponieważ jeszcze czekam na opinię tych doświadczonych graczy. Ja sam nie jestem jakimś ho, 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 nie wiadomo kto, ale z doświadczenia wiem, że być może ta Colette może będzie potrzebować buffa.
Zapewne na te właśnie obrażenia, że aktualnie jest trzydzieści pięć w głównym ataku, więc myślę, że to powinni troszeczkę podnieść. Jeszcze zapomniałem wspomnieć o haste'cie, no słuchajcie, wiadomo, haste, no to też Colette odpada, to jest tak samo, jakbyście sobie grali taką mniejszą Piperką. W ogóle Colette nie da się porównać przez nową mechanikę, nie da się porównać go jej do żadnej innej postaci. No statystycznie, jeśli chodzi właśnie o te statystyki, to do Penny, tak? Do, do Penny, ale jeśli chodzi o grę, o uderzenia i tak dalej, nie ma do kogo, słuchajcie. Colette to jest tak naprawdę taka mini, mini Piper, taka mała, mała wersja Piper, bo jednak Piper jest mocna w przeciwieństwie do Colette, co nie? Bo to jednak są potężne uderzenia plus gadżet, e, ambush, no to to już jest w ogóle sztos, nie? Czekajcie, powiedziałem gadżet? Ja chciałem powiedzieć chyba Star Power, nie wiem, nie pamiętam. No ale wiadomo, jeszcze gadżet nowy, słuchajcie, ten, który to jest po prostu taki autosniper, no to to już jest w ogóle sztonks, nie? Ech, ciężko mi się wypowiedzieć, czekam na waszą opinię w komentarzach, a słuchajcie, przechodzimy w tym momencie do pokazania nowych skinów i tak dalej, powiem wam, ile będą kosztować oraz kiedy się pojawią i jeszcze porozmawiamy o pewnych zmianach w trybach, także lecimy. Ok, a więc lecimy z prezentacją wszystkich skinów. Słuchajcie, na początku Pocostar. Będzie to skin dostępny w Brawl Passie, oczywiście płatnym w pierwszym levelu. Kolejny skin z Brawl Passa jest to Trixie Colette, jest to naprawdę mega piękny skin i w momencie, gdy odblokujecie sobie siedemdziesiąty level z płatnego pasa, to wtedy właśnie dostaniecie tego pięknego skinka. W tej aktualizacji zobaczymy tylko i wyłącznie jeden skin za Star Pointsy. Jest to oczywiście, słuchajcie, El Atomico Primo i ten skin będzie dostępny już w dniu aktualizacji. To jest generalnie siódmy skin do tej postaci. A w ten piątek będziemy mieli możliwość zakupienia już nowego skina do Emz. Superfanka Emz będzie kosztować sto pięćdziesiąt gemów. Tak, słuchajcie, pojawia się w sklepie, pojawi się w sklepie jedenastego września. Cena naprawdę jest ok, jeśli chodzi o animację i w ogóle spójrzcie na tego pięknego skinka. Kolejny skin jest to maska Spike'a i właśnie ten skin będzie dostępny osiemnastego września, czyli w piątek. I generalnie wygląda to tak, że Spike ogólnie będzie mieć dziewięć masek, czyli maska ośmiobita, Tika, Colta, Tary, Nity, Broka, Primo i Sprouta. Za każdym razem, gdy będziecie próbowali powrócić do tego skina, to maska powinna się właśnie zamienić na inną. Tak to wygląda. Ale też chyba jest też tak, że po prostu jeśli padniecie, wracacie na respa, to wtedy też ta maska powinna się wam zmienić. Czyli tak naprawdę mamy dziewięć skinów do Spike'a za trzydzieści gemów. <laughs> Haha. Przedostatni skin jest to Sugar Rush Sandy, będzie kosztować osiemdziesiąt gemów. Data pojawienia się w sklepie to jest dwudziesty piąty wrzesień, czyli znowu, słuchajcie, w piątek. I co wam mogę powiedzieć? No to jest takie połączenie właśnie Primo plus, y, plus Leona. No generalnie fajny skin, wart swojej ceny, osiemdziesiąt gemów. I pamiętajcie o tym, że te wszystkie skiny możecie zakupić z kodem V C R. Byłbym mega wdzięczny.
I ostatni skin tej aktualizacji jest to księżycowy Sprout. Słuchajcie, będzie kosztować sto pięćdziesiąt gemów. Pojawi się dwudziestego ósmego września, czyli w poniedziałek, i powiem wam, że koszt sto pięćdziesiąt gemów jasne opłaca się z racji tego, że, to, że ten skin to całkowicie zmienia Sprouta oraz ma bardzo ciekawe animacje. Okej, a teraz porozmawiajmy o delikatnych zmianach w trybach. Ja wiem, że nie pokazałem zapewne nowych pinów do nowej postaci, nie pokazałem wam nowego środowiska, ale zawsze mówię, idźcie sobie obejrzeć zagranicznych youtuberów, ponieważ oni to robią wszystko po prostu lepiej, a ja teraz chciałbym się skupić na pewnych rzeczach, ponieważ słuchajcie, wchodzą delikatne zmiany na niektóre tryby, na solo. Teraz będzie na solo tak, że życie tych pudełek, żeby zdobyć Power Cube'y, będzie dostosowane do wartości leveli brawlerów, które będą aktualnie grać. Czyli na przykład jeśli będziemy mieć dużo słabych leveli na mapie, to wtedy te Power Cube'y, to wtedy te skrzyneczki powinny mieć mniej H P. E, tak samo jest właśnie, e, z robotem na solo, jeśli jest właśnie robot na solo, to tak samo mniej powinien mieć życia. I tak samo będzie w przypadku Heista. Safe też będzie mieć mniej H P, to znaczy, że będzie, e, będzie dostosowany do leveli tych brawlerów. I tak samo będzie z, na Siege'u, z Ike oraz z robotem. Czyli po prostu osoby, które mają słabsze levele, będą mieć lepiej. Będą mieć lepiej, ponieważ na przykład taki Safe będzie mieć mniej życia. To jest bardzo fajny ruch od strony Brawl Stars. Na, naprawdę mi się to podoba. Teraz jeśli traficie na takich randomów słabych w swoim teamie, to macie większą szansę, że po prostu możecie wygrać, co nie? Że już będzie wam lepiej, bo jednak na przykład ten safe będzie miał mniej życia. Nie wiem, jaka jest dokładna wartość tego wszystkiego. To słuchajcie, przekonamy się w aktualizacji, ponieważ nie mam dostępu do takich danych. Okej, teraz porozmawiamy, słuchajcie, o trybach, ponieważ rozpiska rot-, rotacyjna map została skrócona z czternastu do siedmiu dni. Jest to, słuchajcie, na gemie, jest to na, jest to na Brawlballu i jest to także na solo i duo. I znaczy to to, że teraz będziemy mieć, e, tak jakby siedem map, czyli po prostu mapa, która będzie w poniedziałek, to ona się powtórzy w następny poniedziałek, czyli po prostu siedem map na jeden sezon. E, tak to, słuchajcie, właśnie wygląda. To jest też ciekawa zmiana, ale nie wiem, czy potrzebna aż tak. Oraz wracają, słuchajcie, stare mapy, więc w tym momencie przechodzimy do pokazania tych map. Jeśli powiem, że ta mapa jest nowa, czy tam ta mapa już jest teraz w grze, to przepraszam, ale nie na wszystkich mapach solo się znam. Więc słuchajcie, rozpoczynamy. Ale jeszcze póki co zapomniałem powiedzieć, słuchajcie, Tak jak było w Brawl Talku, mamy zapowiedziane to, że będziemy mogli sobie, słuchajcie, wyłączyć boty i teraz możemy sobie zagrać jeden versus jeden, więc w tym momencie pokażę Wam mapkę. Tu oczywiście mam w języku polskim, jest to, słuchajcie, fioletowy raj. W ogóle niektóre mapy, nie, niektórym mapom, z tego co wiem, zostały zmienione nazwy, ale tego już Wam dzisiaj nie będę podawać. I to jest właśnie taka, słuchajcie, mapka, gdzie mamy tutaj po każdej stronie Springtrapa, mamy gwiazdeczkę na samym środku, a przy samych respach mamy, słuchajcie, krzaki. To jest bardzo fajna mapa do tego, żeby organizować turnieje i właśnie ja będę się w tym momencie zajmować takimi turniejami, będę robić turniej typu, typu na Colty, typu na Piper, snajpery i tak dalej, więc po prostu wpadajcie na mój drugi kanał V C R Live, ponieważ tutaj, e, ponieważ w to chciałbym w najbliższym czasie poświęcić właśnie dużo czasu, że tak powiem. I okej, dobra, e, także przechodzimy, słuchajcie, do tego sprawdzenia, jakie mamy nowe mapy. Generalnie, słuchajcie, na samym początku wraca mapa na solo duo, czyli Przetrwaj na arenie. Tak jest, to jest jedna z tych map, które, która powraca. Tak samo, słuchajcie, wraca mapa na solo, kłopoty chodzą parami, to jest bardzo fajna mapka właśnie pod snajperów. Może dla Colette to będzie ok, zobaczymy. Wraca mapa pod Rico, wraca mapa pod Flowery, jest to, słuchajcie, Przetrwaj na arenie. Kurczę, bardzo fajnie w ogóle, że te stare mapy wracają, bo ja czuję ogromny sentyment do niektórych map, a ta mapa to jest właśnie ta, którą najbardziej pamiętam, gdy zaczynałem grać w B S A. Serio, to jest, kurczę, jedna z moich ulubionych map na solo. Mamy nową mapkę na hejście, chyba bodajże to jest nowa, słuchajcie, Wybuchowy Kanion. Albo to nie jest nowa mapa, już nie pamiętam, słuchajcie, przepraszam, jeśli zrobiłem gdzieś, gdzieś kurczę błąd, ale wydaje mi się, że ta mapa już kiedyś była i tutaj się grało pamką. Nie pamiętam, spróbujcie mi to przypomnieć w komentarzach. Wraca, słuchajcie, bezpieczna strefa, tak jest, mapa na Heista, gdzie naprawdę mega fajnie się grało Jessie. Jestem zadowolony, że ta mapa wraca, kocham Heista, więc się, słuchajcie, cieszę z tego powodu. Nowa mapa na Heiście, bodajże, jest to, słuchajcie, kostnica, tak właśnie ona wygląda, krzaki przy każdym praktycznie sejfie, tylko że nie wiem, czy ten dolny sejf jest tak jakby troszkę obudowany krzakami. Nie mam pojęcia, ale tak to, słuchajcie, wygląda. Musiałbym to teraz sprawdzić w grze, ale nie będę tego sprawdzać. Po prostu inaczej. Wydaje mi się, że ta mapa, słuchajcie, była. Że ta mapa była. Tylko sobie nie mogę przypomnieć, czy ona była, czy ona nie była. Kurczę, wydaje mi się, że... Ej, chyba nie była. To jest chyba nowa mapa. Kurde, czekajcie, może sprawdzę, kto ją zrobił. A... Kurde, wydaje mi się, że tak, że wydaje mi się, że to jest nowa mapka. Wraca mapa na Banty, nie pamiętam, czy ona się czasem nie nazywała Shoot Star, tak, spadająca gwiazda. Dużo osób chciało, żeby ta mapa powróciła, słuchajcie, idealna mapa właśnie na snajperów. Teraz Tick jeszcze będzie mieć buffa, tutaj, tutaj z tego co pamiętam grało się Tickiem na midzie i po bokach właśnie Piper Brock, więc słuchajcie, no... Zapowiada się ciekawie. <laughs> O Jezu, o Jezu, ta mapa, słuchajcie, wyróżni się. W ogóle pamiętam, jak oglądałem Orange Juice'a i z Orange'em właśnie, słuchajcie, grał z O G Grał właśnie nasz polski, słuchajcie, słynny gracz K J M, tutaj Rico grał, ja pamiętam tą mapkę. Ja pierdzieli, pamiętam ten odcinek, gdzie, słuchajcie, K J M grał, to, tak, to był chyba taki pierwszy Polak, który wystąpił zagranicznie, który, który właśnie wystąpił u zagranicznego youtubera z Brawl Stars. Słuchajcie, to, to była piękna mapa, serio, i fajnie, że ona wraca, super, cieszę się. Nowa mapa, chyba, susza, bardzo otwarta mapa, może ta mapa będzie właśnie pod nową postać Colette. Tak mi się wydaje, ale wydaje mi się, że to chyba nie jest nowa mapa, że ta mapa już kiedyś była. Kurczę, tej mapy sobie nie mogę przypomnieć za Chiny, no. Przerośnięta oaza, to jest stara mapa, ona, słuchajcie, wraca, ona wraca, kurczę, tutaj się grało Piperką na midzie, pamiętam, Ginem na boku się grała. W ogóle tutaj... E, w ogóle tutaj pewna historia była. E, czekajcie, co to był za mecz? To była... To grała Polska versus Hiszpania i właśnie po prawej stronie pamiętam, że Rama wpadł Ginem e, na miny od Bo. I wtedy właśnie, słuchajcie, odpadliśmy. Tylko nie pamiętam, co to był za ważny mecz. Ale to wtedy chyba była Polska-Hiszpania, z tego co pamiętam, no. No i ta mapka jeden na jeden, słuchajcie, fioletowy raj. Na tej mapce nie będzie można grać, słuchajcie, to, to znaczy ta mapka nie wejdzie w rotację, nie wejdzie w rotację, bo to jest tylko i wyłącznie, słuchajcie, mapa właśnie zrobiona pod takie tryby turniejowe lub po prostu pod takie rzeczy, żeby, żeby sobie sprawdzać, testować sobie brawlery, co nie? Stara mapa wraca, jest to zdradliwe yy, pola, tak ta mapa się nazywa, pamiętam też, ten, też tą mapkę i pamiętam, że ona też, słuchajcie, była chyba... Chyba właśnie w tym ważnym turnieju, gdzie Polska grała, to były, to, to były Mistrzostwa Europy, czy Mistrzostwa... Nie, Mistrzostwa Świata! Tak, ta mapka też tam, słuchajcie, właśnie e, była, z tego co pamiętam, tak. O, jedna z moich ulubionych map na B B, Rico na boku lub Spike'iem się grało, pamiętam, lub Rosą, słuchajcie, tutaj Rosa mega potężna, ta mapa z finałów, słuchajcie, z tamtego roku, scena główna, super, że ta mapka powraca, cieszę się naprawdę mega, mega, mega mocno. Kurde! Plażowy futbol, ta mapa też, słuchajcie, to jest chyba stara mapa z tego co pamiętam. Czy ja się mogę mylić? Tak, ja tu pamiętam, kurczę. Ja chyba wiem, co to jest za mapa. Tak, ta mapa, słuchajcie, była, ale aktualnie jej teraz nie ma w grze, ale ona się pojawi, no. Tak, to jest stara mapka. Tak. No i generalnie, słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Tak jest, mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście dokładnie. Cieszę się, że tutaj jesteście, cieszę się, że mnie wspieracie, cieszę się, że lajkujecie. I co? Widzimy się w... A... A w sumie nie wiem, w sumie nie wiem, więc... Więc siemka wszystkim, pozdrawiam, yo, żółwiki dla was lecą, trzymajcie się ciepło, cześć i napiszcie na dole w komentarzach, co myślicie o dzisiejszym sneak peeku, co wam się najbardziej podobało. Nowa postać? Może to, że wracają stare mapy? Napiszcie na dole, czekam.